Mamy pierwszy dzień stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. To dobry czas na noworoczne postanowienia, na pewne zmiany w naszym życiu, na, na pewne stałe, na podjęcie pewnych wyzna-, wyzwań. Mam nadzieję, że każdy z Was, em, podjął już jakieś wyzwania, coś postanowił. Ostatnie dni Adwentu sprzyjały właśnie takim rozmyślaniom. Chciałam się podzielić jednym z ważniejszych moich noworocznych postanowień. Dlaczego ten zeszyt? Bo to jest zeszyt, to nie jest książka. Dlaczego Róża z piór? Róża z piór, która kojarzy się z książką Katarzyny Targosz pod tym samym tytułem. Jakiś czas temu właśnie od Katarzyny Targosz otrzymałam ten przepiękny zeszyt. Obyś mi skutecznie błogosławił. Tak brzmi napis. W środku każda strona zaczyna się cytatem z Pisma Świętego. Zeszyt troszkę czekał na swoje przeznaczenie. Dlaczego? Dlatego, że zeszy-, rzeczy ważne i wyjątkowe czasami muszą poczekać. Musi być ten najlepszy czas. I właśnie rok dwa tysiące dwudziesty piąty będzie rokiem, rokiem wdzięczności. Właśnie w tym zeszycie będę zapisywała moje codzienne powody do wdzięczności. Każdego dnia starała się będę znaleźć chociaż jeden powód wdzięczności. Wierzę, że w chwilach trudnych, kiedy sięgnę do tego zeszytu, odzyskam siły, na nowo uwierzę i na nowo będę mogła iść w to życie. A czy jest coś piękniejszego niż wdzięczność? E, dzisiaj z tyłu słychać inną muzykę, dlatego że Pan Bóg dał nam kolejny rok. I trzeba wierzyć, że to będzie dobry rok. Rok anielski, rok nadziei, a radości. Postanowiłam też w tym roku raz jeszcze zacząć pisać tytuły książek, które przeczytałam. Na kilka lat zarzuciłam ten zwyczaj i myślę, że warto wrócić, bo nawet nie wiem, ile książek przeczytałam w danym roku. I nie chodzi tu o statystyki, ale o takie, takie poczucie, ile czasu spędziłam nad książkami.
Mam i inne postanowienia, którymi już jednak chyba się nie będę tutaj publicznie dzieliła. Niemniej zachęcam, abyście podjęli jakieś noworoczne zobowiązania. A może właśnie zeszyt wdzięczności. Zeszyt wdzięczności, który być może zaprowadzi nas do łańcucha cudów, o którym wspomina Katarzyna Targosz w swojej książce Róża z piór. Oczywiście zachęcam, całym sercem zachęcam. W tym miejscu też chciałabym przypomnieć, że warto ten rok spędzić Seven All Marka Żeromskiego. Ja tej książce będę przypominała zawsze, nawet jak autor wyda jeszcze piętnaście książek. Oczywiście cały anielski cykl Elżbiety Stępień. No i oczywiście wszystko, czego nie mówimy, Katarzyny Targosz. Chciałabym zachęcić do tego, aby, abyście z tą książką zaczęli pracować. Abyście być może czytali po jednym rozdziale i zastanawiali się, jak ten, jak możecie dany tekst odebrać w stosunku do swojego życia. Chyba trochę nie po polsku to powiedziałam. Ale w jaki sposób słowa z danego rozdziału mogą wpłynąć na wasze życie, mogą je zmienić, jak mogą sprawić, abyście uniknęli życiowych pułapek. To są te trzy ważne nazwiska, książki, dla których warto znaleźć czas i przestrzeń w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Co roku też mam taki zwyczaj, że między świętami Bożego Narodzenia a Nowym Rokiem czytam książkę Anny Dąbrowskiej Jutro będziemy szczęśliwi. Taka moja mała tradycja. W tym roku jej nie pokazałam, dlatego że ten czas był troszkę inny. Niemniej tradycji stało się zadość. O innych rzeczach może będę pisała już w trakcie roku. Zobaczymy, jak nam się to wszystko poukłada. Aha, chciałabym jeszcze wrócić do książki pani Katarzyny Grabowskiej Wigilia z aniołem. Opowiedziałam mojemu mężowi dzisiaj książkę, w miarę dokładnie. Widziałam jego wzruszenie. Widziałam, jak bardzo ją przeżywał.
I zrozumiałam, dlaczego o tej książce miałam powiedzieć właśnie jeszcze w starym roku. Książkę polecam, dlatego że ona naprawdę zachęca do czynienia dobra. Zachęca do wyjścia poza swoją strefę komfortu. Pokazuje, ilu jest potrzebujących wokół nas, a czasami może ktoś po prostu potrzebuje, aby do niego zadzwonić, napisać, aby nawet przez telefon pomilczeć. Usiądźcie sobie może dzisiaj albo jutro wieczorem, a może w przyszłą sobotę lub niedzielę i pomyślcie, co możecie zrobić, aby ten dwa tysiące dwudziesty piąty rok, w który już weszliśmy, stał się lepszy, bardziej pełen, abyście bardziej wzrastali, abyście nie marnowali żadnej chwili, ko-, abyście wykorzystywali każdą sytuację do czynienia dobra. A może warto zrobić sobie takie postanowienie, że raz w miesiącu na przykład przeczytam książkę, która ma mnie zbudować. Każdy z nas dokonuje swoich wyborów. Dokonaj ich i ty. Niemniej ja zaczynam ten rok z uczuciem wdzięczności, zeszytem, który będzie moim dziennikiem wdzięczności. I życzę Wam, aby ten rok był dla Was dobry, przyniósł Wam dużo dobra, abyście sami czuli potrzebę dzielenia się dobrem i zmieniania ten świat na lepszy. Abyście otworzyli się na działanie Bożej łaski, abyście przestali się lękać, abyście podtrzymywali tych, którzy upadają, a kiedy sami zaczniecie upadać, abyście szukali pomocy u tych, którzy was podtrzymają. I abyście wiedzieli, że wasze imię zostało zapisane w niebiesiach. Błogosławionego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Aleja Marzeń i Słów życzy Wam tylko dobra.